Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku. Dzisiaj Ania przygotuje dla Was bezglutenowy chleb. Będzie pyszny i bardzo prosty do zrobienia. Zapraszam serdecznie. Pamiętajcie o tym, żeby kliknąć w krowę w prawym dolnym rogu ekranu i subskrybować kanał. I zostawcie łapkę w górę, jeśli podoba Wam się ten przepis.
Do przygotowania chleba potrzebujemy 120 g mąki ryżowej, 270 g mąki gryczanej, 30 g nasion dyni, 30 g nasion słonecznika, jedno jajko i pół litra wody. Dodatkowo będziemy jeszcze dodawać dwie łyżeczki sody oczyszczonej, łyżeczkę soli i łyżeczkę oleju. Przygotowanie chleba zaczynamy od przesypania wszystkich suchych składników do miski. Dodajemy dwie łyżeczki sody i łyżeczkę soli. Wszystko teraz delikatnie mieszamy. Roztrzepiemy teraz jajko delikatnie i wlejemy je do misy miksera. Dolewamy wodę i łyżeczkę oleju, najlepiej rzepakowego, nierafinowanego. Pomału będziemy dosypywali do misy suche składniki. Jednocześnie należy uważać, żeby nie zrobiły się grudki. To zaczynamy. Tak przygotowaną masę przelewamy do uprzednio przygotowanej foremki. Masę przelewamy do foremki wysmarowanej masłem. Chleb wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 220 stopni i pieczemy 40 minut. Chleb jest gotowy, zostawimy go do wystygnięcia na blaszce, na kratce.
Robiliśmy ten chleb, a właściwie Ania robiła go po raz pierwszy i wyszedł doskonale. Muszę Wam przyznać, że byłem trochę sceptyczny, jak widziałem przepis, ale Ania sobie doskonale z tym wszystkim poradziła. Chleb jest bardzo ładny, bardzo prosty w przyrządzeniu, jak widzieliście. Także zachęcam, żeby próbować, szczególnie osoby, które są na diecie bezglutenowej. Dzięki za ten odcinek, zapraszam na kolejne i do zobaczenia. Hej, hej!